Recesja. Groźne słowo, które zaczynamy słyszeć wokół siebie coraz częściej. Zjawisko, przed którym coraz więcej ekonomistów, analityków coraz wyraźniej zaczyna nas przestrzegać. Czy naprawdę stoimy w obliczu przed groźbą tak zwanej recesji? Temat jest moim zdaniem bardzo ważny i powinniśmy zwrócić na niego szczególną uwagę, przede wszystkim z jednego prostego powodu. Od pewnego czasu zarówno rząd, jak i różne instytucje finansowe z rządem, z państwem związane, takie jak Bank Gospodarstwa Krajowego, coraz usilniej, coraz częściej próbują nas przekonać, próbują nas zapewnić, że nic takiego nam nie grozi, że tak naprawdę my sami, nasze bezpieczeństwo finansowe jest zapewnione, że przez dobre państwo i jego działania tak naprawdę jesteśmy w pełni bezpieczni. Rozmaite zdarzenia z przeszłości, o których wielokrotnie już wspominaliśmy, przekonują mnie, że powinniśmy właśnie dlatego być szczególnie ostrożni. Rozmaite programy, próby ratowania gospodarki, rozmaite tarcze antyinflacyjne, dorzucanie pieniędzy do finansowania, do węgla czy innych nośników energii. Tak naprawdę to tylko ułamek, tylko ochłap z tego, co państwo zyskuje na przykład na galopującej inflacji. Właśnie dlatego, że państwo, rząd przekonują nas, że naprawdę nie mamy się czym przejmować, właśnie dlatego jestem przekonany, że powinniśmy się przejmować i powinniśmy zacząć traktować perspektywę nadchodzącej recesji jako coś, co jest absolutnie pewne. Mając określoną wiedzę, mając określoną świadomość i umiejętnie przygotowując się na określone sytuacje, podejmując zawczasu świadome, odpowiedzialne i zaplanowane działania, jesteś w stanie wykorzystać tę sytuację nie tylko, żeby zabezpieczyć swoje finanse, jesteś w stanie tą sytuację nadchodzącego kryzysu obrócić na swoją korzyść i tak naprawdę w ciągu i w perspektywie najbliższych miesięcy, lat właśnie na tym zarobić konkretne pieniądze. Nazywam się Paweł Skalski, dziękuję Ci za wspólny czas. Zapraszam do zobaczenia w następnym materiale.